Pokażę Wam teraz sekret udanego piwa. To, co robię po wstawieniu piwa, po dodaniu drożdży, to jest taki mój patent, ale pozwala utrzymać mi temperaturę fermentacji piwa na tej samej, na tym samym poziomie. Zobaczcie, to co ja mam tutaj, mam wiaderko i, i wlewam do niego trochę wody, także jak będę wstawiał i wstawiam do niego wiaderko z moim piwkiem, już można to nazwać piwką, piwkiem pomału, tutaj dolewam tyle wody, abym mógł włożyć tutaj po prostu grzałkę akwariową, która jest nastawiona na temperaturę dwadzieścia pięć stopni. Wkładam ją tutaj. Oczywiście musi być tyle wody tutaj dodane, aby grzałka była zatopiona, tak? Tak jak w akwarium to jest. Włączam to do prądu, przykrywam i fermentacja trwa tyle, co potrzeba, powiedzmy tam siedem dni, w zależności jaki rodzaj piwa. To oczywiście to jest fermentacja, fermentacja górna, więc fermentacja przebiega w, w wyższych temperaturach. I to jest mój patent. Nie trzeba do tego zaglądać, samo się to dogląda. Grzałka się wyłącza, jak jest za ciepło, włącza się, jak temperatura spada tu za nisko. Piwo stąd jest zawsze super przefermentowane i mam sto procent pewności, że cukier został przerobiony tak jak potrzeba. A więc fermentacja będzie przebiegać w takim płaszczu wodnym o temperaturze dwadzieścia pięć stopni w tym wypadku. Tutaj niedługo wsadzę rurkę fermentacyjną i, i to sobie będzie fermentować do czasu e, przerobienia całego cukru. Albo inaczej, może większości tego cukru, tak? Później będziemy butelkować. Także ten rodzaj Zaopiekowania się Twoim piwem, które fermentuje, to jest najlepsze, co może się piwu moim zdaniem przydarzyć. Stała, stabilna temperatura. Jest to łatwe do uzyskania. Zobaczcie, tak to wygląda jeszcze raz z daleka. Duże wiadro. W tym wiaderku jest to moje wiaderko z piwem fermentującym. Na koniec to po prostu przykrywamy i mamy stabilną temperaturę do fermentacji. Super sprawa. Sprawdzone. Generalnie w czasie zimy to jest najfajniejsza sprawa, kiedy temperatura w domu nie jest stabilna, bo czasem, wiecie, grzejniki słabiej grzeją, czasem mocniej i temperatura się zmienia. Latem nie ma takiego kłopotu, z reguły temperatura utrzymuje się na jednym poziomie, jeśli to jest w którymś miejscu domu na poziomie dwudziestu paru stopni, więc nie mamy o co się martwić. Zimą jest to kompletnie inna historia i wielu ludzi pisze do mnie, że ma kłopot właśnie z tym, że nie jest pewnym, czy piwo przefermentowało, czy, czy, czy jest dobrze, czy jest źle. Najlepszym rozwiązaniem na to jest zbudowanie czegoś takiego i wtedy ma się pewność, że wszystko stuprocentowo jest pewne.